Witam. Dzisiaj zobaczycie trzy połączone zestawy Tomek i przyjaciele Przygoda na wyspie Sodor. Połączyliśmy trzy zestawy, które nazywają się Przygody na wyspie Sodor. Dołączyliśmy do tego potrójnego zestawu pana Węgielka, który będzie sobie teraz jeździł po naszym zbudowanym zestawie. Jest on napędzany na baterię. Teraz załadował węgiel na swój wagonik. Teraz musi poczekać, aż most zwodzony się podniesie do góry. Gdy zwolnimy blokadę, most się opuści i można jechać dalej. Z kolei tutaj mamy latarnię, która się świeci. Zwalniamy blokadę. W każdym podstawowym zestawie jest dołączona lokomotywa. Tutaj mamy Kubę, który przejeżdża blisko tej oto latarni. W drugim zestawie mamy Piotrka, który przejeżdża przez most zwodzony. I pana Węgielka, którego mogliście już przed chwilką zobaczyć, który przewozi węgiel. Do każdego z tych zestawów możecie dokupić osobno zestaw torów, na przykład te, które dopasowują się do przejeżdżającej lokomotywy, powodując to, że skręcamy tam, gdzie chcemy. Mamy również oczywiście podstawowe tory, które posiadają zakręty, rozjazdy, tory proste, czy też mosty. To wszystko znajdziesz i zakupisz na stronie megadyskont kropka p l.